Fotochromy to szkła okularowe, które w pomieszczeniach są jasne, a na zewnątrz robią się przeciwsłoneczne. Producenci wykonują fotochromy w coraz bardziej ciekawych kolorach, ale też z szybszym czasem reakcji. Takie soczewki, które widzisz teraz, czyli takie brązowe, brzydkie, poszarzałe soczewki okularowe, to już jest przeżytek. Takich fotochromów już teraz nie ma. Teraz są takie, które szybciej reagują i mają piękniejsze kolory. Ja osobiście jestem fanką tego rozwiązania, przede wszystkim dlatego, że moje oczy są wrażliwe na światło i gdy wychodzę na zewnątrz, bardzo lubię ten efekt, że nawet nie muszę pamiętać o tym, żeby wziąć okulary przeciwsłoneczne, tylko moje okulary od razu się zaciemniają i w większości swoich okularów zrobiłam sobie fotochromy. Są osoby, które nie lubią tego rozwiązania, na przykład takie, które jak wchodzą do pomieszczenia, denerwują się na to, że fotochromy za późno im się rozjaśniały i na przykład wchodząc po sklepie jeszcze są w okularach takich przeciwsłonecznych. Jaka jest moja opinia na ten temat? Myślę, że każda osoba, która nosi okulary od wielu lat, chociaż raz powinna spróbować zrobić sobie takie fotochromy, żeby samemu przetestować i przekonać się na własnej skórze, czy to jest rozwiązanie dla Ciebie, czy nie.